Dzień dobry moi kochani, mamy dzisiaj wtorek, dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Dzisiejszy dzień ma wibrację cyfry trzy. Trójeczka związana jest zazwyczaj z komunikacją, z naszą kreatywnością. Mamy w trójce łatwość wyrażania naszych uczuć, emocji. Chcemy spotykać się z ludźmi, chcemy rozmawiać, mm, jesteśmy radośni, szczęśliwi. Fakt faktem, że te rozmowy raczej są takie lekkie, tak? Dzisiaj nie będziemy poruszać, nie będziemy skłonni do tego, aby poruszać jakichś ciężkich tematów, e, problemowych. Natomiast właśnie takie lekkie, radosne klimaty jak najbardziej. Chociaż księżyc, który nadal przebywa w Skorpionie, no może troszkę mm, uczynić tę energię ciut cięższą, powiedzmy, tak? Bo Skorpion to oczywiście tajemnice, jakieś ukryte motywacje, daje nam taką troszkę skrytość, nie jesteśmy tak aż otwarci, jak tutaj właśnie ta trójka by sugerowała, daje nam trochę też ostrożności, tak? No bywa, że ujawniają się takie ciężkie emocje, takie uczucia typu zazdrość, tak? No i oczywiście no, Skorpion też skłania nas do tego, aby bronić swoich wartości, swoich przekonań, tego, w jaki sposób do pewnych rzeczy podchodzimy. To jesteśmy tacy bojowo nastawieni, jeżeli ktoś by nam chciał e, pokazać inną stronę, tak? To my dokładnie wiemy, co na dany temat myślimy i ostro tego mm, bronimy, tak? Może w ten sposób. Dobrze, moi kochani, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Odhaczajcie sobie proszę te szare dzwoneczki, wtedy jesteście na bieżąco informowani, jakie tam filmiki się pojawiają na kanale. No oczywiście lajki, komentarze bardzo miło widziane, bardzo mnie interesuje zawsze, jak moje karty z Wami rezonują. No i cóż, kochani, przechodzimy do tarota. Baran dzisiaj w karcie spełnienia, w karcie spełnionych marzeń, tak? Masz obok siebie być może kogoś, kto jest dla Ciebie po prostu spełnieniem marzeń. Czekałeś długo na tę osobę, być może dużo sobie na jej temat wyobrażałeś, marzyłeś o niej i nagle jest, jest ten ktoś koło Ciebie. No więc doceniaj to, szanuj. No myślę, że będziesz szczęśliwy, tak? W tej, w tej energii właśnie gwiazdy będziesz szczęśliwy, bo to jest dla Ciebie taka gwiazdka z nieba, nawet bym powiedziała. Może tak być, że ktoś, kto ma jakieś tam talenty artystyczne, to będzie dzisiaj tworzył, tak? Bo to też karta, która sprzyja właśnie wszelakim takim działaniom właśnie artystycznym, na polu artystycznym, jak najbardziej. Rozwój duchowy. Pamiętaj też o tym, że masz opiekę z góry, że ktoś tam na górze się tobą opiekuje, obojętne w co wierzycie, czy to anioły, czy jakieś źródło, opiekunowie, nieważne jak to nazwiecie, ale ktoś taki jest i zawsze warto, jeżeli czujecie taką potrzebę, warto zwracać się o tę pomoc i po prostu prosić o tą pomoc, tak? Jeżeli prosimy, to jest nam dane.
Moi kochani, byczek. Byk dzisiaj w energii umiarkowania, czyli taki bardzo spokojny dzień, zrównoważony. No pewnie dzisiaj się nic takiego wielkiego och, ach nie wydarzy, ale to jest taka dobra energia, tak? Bo możemy sobie spokojnie przez ten dzień przepłynąć. On będzie po prostu przyjemny, z tym, że tak jak mówię, bez jakichś tam wzlotów, no ale też i bez upadków, no to to już jest in plus, prawda? Więc myślę, że będziesz zadowolony. Być może zechcesz spędzić go na łonie natury, właśnie z, na przykład z bliskimi, czy z partnerem, z partnerką, czy z rodziną w ogóle gdzieś tam na łonie natury. No to też fajnie, tak? Bo to jest taki moment, kiedy doceniamy takie proste rzeczy, proste jedzenie. Nie, nie szukamy czegoś wykwintnego, nie wiadomo jak wyszukanego. Właśnie cieszy nas um, prostota. Może dzisiaj uda Ci się wyjaśnić jakąś zawiłą sprawę, która od jakiegoś czasu gdzieś tam zaprzątała Twoją główkę, to dzisiaj może się udać ją właśnie rozwikłać. Może tak też być. No i moi kochani, bliźnięta. Bliźnięta dzisiaj w karcie Eremity, samotnika. Czyli cóż, to jest człowiek po przejściach, doświadczony życiem, który niejedno widział, z jednego pieca chleb jadł, tak, tak to się mówi. Ma swoją mądrość wewnętrzną i potrafi z tej mądrości korzystać. Natomiast no, ma też taką tendencję do zamykania się w sobie, tak? I czasem jest tak, że właśnie bardziej żyje w środku niż dla ludzi na zewnątrz. Albo przynajmniej to ma taki moment, bo to być może nie jest karta, która mówi, że tak będzie wyglądać, to jest karta dnia, więc to nie chodzi o to, że tak będzie wyglądać całe twoje życie, czy nawet miesiąc, czy tydzień tego życia. To jest karta na dzisiaj. Możesz mieć taką ochotę, żeby właśnie gdzieś od ludzi się troszkę odizolować, odseparować, być może sobie nad czymś tam pomyśleć, poukładać, być może jakiś plan zrobić właśnie w oparciu o swoje doświadczenie, o swoją mądrość, bo ty już wiesz, jak do pewnych rzeczy podejść i właśnie dzięki tej mądrości budujesz sobie plan na przyszłość. Ale właśnie tak jak mówię, nie potrzebujesz dzisiaj nikogo, szukasz raczej izolacji i samotności. No tak to może być. Natomiast raczek, moi kochani, szczęśliwy, spełniony, radosny, roześmiany, słońce po prostu na twarzy, słońce, mam nadzieję, nad głową zaświeci. No w każdym razie szczęście. Doszedłeś, raczku, do celu, o którym od dawna marzyłeś, tak? Jesteś radosny, bo odnosisz sukces. Dla ciebie to jest sukces. To, to, co teraz się wydarzyło, jest dla ciebie sukcesem i bardzo się z tego cieszysz. To jest taka pełnia życia, jesteś w komforcie, jesteś w takiej naprawdę szczęśliwej chwili. Oby ta chwila trwała jak najdłużej dla ciebie. Lwie, mój, mój kochany, ty dzisiaj walczysz, więc no cóż, to jest taki moment, kiedy Już jakaś tam część tej walki za tobą, ale jeszcze coś jest przed tobą. Masz tę świadomość, że jeszcze nie możesz sobie usiąść spokojnie, że jeszcze nie możesz się położyć i zasnąć bez jakiejś takiej czujności, więc jesteś cały czas nastawiony, że może się w każdej chwili jeszcze coś zdarzyć. Nie masz takiego poczucia bezpieczeństwa, tylko właśnie tą, no, tą czujność, po prostu tą czujność cały czas zachowujesz, bo ci się wydaje, że jeszcze, jeszcze coś się może wydarzyć. Ta sytuacja powoli cię trochę przerasta, jesteś już zmęczony nią, tak? Bo to jest takie poczucie, że walczysz też sam, tak? Jesteś w dziewiątce, zazwyczaj tą samotność gdzieś tam właśnie odczuwamy. Nie ma kogoś, kto by cię wsparł, tylko sam idziesz i sam ten wózek yy, ciągniesz, tak? No więc cóż, no tutaj tylko ci powiem tyle, no bądź ostrożny, ale też nie do przesady, tak, żebyś nie wpadał w takie jakieś właśnie stany, tylko uwierz w to, że to zwycięstwo, to do czego dążysz, jest już niedaleko, lada moment yy, dojdziesz do tego punktu, gdzie będziesz naprawdę czuł się już zadowolony i spełniony. No i panna, moi kochani, też w energii ognia, ale tym razem jest to król. No więc to jest bardzo fajna karta, kiedy naprawdę możesz dzisiaj brać się, że tak powiem, z życiem za bary. Jeżeli masz jakieś tam trudne sprawy, które od jakiegoś czasu nawet nie tyle, że nie potrafiłeś zrobić, tylko wydawało ci się, że nie masz energii na to i odkładałeś je nie dzisiaj, nie dzisiaj, może jutro, może kiedyś, to dzisiaj to jest ten dzień, kiedy z tymi trudnymi, ciężkimi sprawami sobie poradzisz od tak po prostu pstryknięciem palca. Więc dzisiaj bez żadnej obawy za te ciężkie rzeczy się bierz. To jest też oczywiście bardzo przystojny mężczyzna, który no, może się pojawić, droga panno, na twojej drodze. No, myślę, że serce zabije ci mocniej, jak go zobaczysz, bo to jest taki naprawdę konkretny, piękny, przystojny mężczyzna, na którego urok no, nie sposób nie zareagować. No więc rozglądaj się, droga panno. Dobrze, no i moi kochani, waga. Waga dzisiaj w siódemce pucharów, czyli cóż, ostrzegam Cię, wago, przede wszystkim przed nadmiarem kieliszeczków wina na przykład. To po pierwsze. Ale tak ogólnie to tak, no jakby ostrzegam, ale też i żartuję. Natomiast tak naprawdę to karta, która mówi o takim naszym rozmarzeniu, takim trochę fruwaniu gdzieś tam w obłokach, tak? No nie, nie stąpamy dzisiaj twardo po ziemi, tylko raczej nasze myśli gdzieś tam właśnie fruwają, być może fantazjujemy, być może myślimy sobie o tym, o tamtym, być może jesteście na urlopach i to stąd to takie rozmarzenie, rozfantazjowanie. No to jeszcze pół biedy, no bo, bo na urlopie sobie można na to pozwolić. Natomiast jeżeli siedzicie jednak jeszcze w pracy, A chyba że wróciliście już z urlopu i to są na pierwsze dni po powrocie do pracy i rzeczywiście jest się ciężko zmobilizować do wejścia w te tryby a na nowo. No więc być może tutaj te myśli tak uciekają, tak też może być. No ale w każdym razie, no jeżeli sobie odpoczywacie, no to w, po, no w porządku powiem, tak, fantazjujcie sobie, fruwajcie myślami. No jeżeli już jesteście w pracy i trzeba się skoncentrować, no to, no to <laughs> przywołuję was, przywołuję was na ziemię, halo tu ziemia, stąpajcie po ziemi, bo w tej energii takiego rozproszenia to naprawdę niewiele dzisiaj zrobicie, bo to jest takie, no tak jak powiedziałam, rozproszenie energii, uwagi, tak? Jedno zaczynamy, nie kończymy, zostawiamy, przechodzimy do jakiegoś następnego, bo coś nas tam pociąga, bo coś tam gdzieś jest ciekawsze, wydaje się. No, można też w tej karcie oczywiście wtedy popełnić błędy, tak? Bo właśnie to rozproszenie to powoduje, więc uwaga. No i moi kochani, Skorpion. Skorpion dzisiaj będzie wybierał jakieś opcje, tak? Będzie się zastanawiał, czy w lewo, czy w prawo. Drogi Skorpionie, będziesz to analizował poprzez, e, poprzez taki bilans zysków i strat. Co ci może przynieść więcej zysków, a co ewentualnie może dać ci jakąś stratę. Więc w ten sposób będziesz tutaj rzeczy rozważał. To jest takie balansowanie trochę, na przykład pomiędzy dwiema relacjami, pomiędzy dwiema pracami. No, może tak być, więc o ile tam powiedzmy dwie prace ze sobą, to jeszcze jakoś tam się da pogodzić, tak? I jest ten dodatkowy dochód, być może bardzo Wam na ten moment potrzebny, bo na przykład właśnie gdzieś tam jakieś dziury wyskoczyły w budżecie i trzeba te dziury załatać. No więc właśnie przy pomocy na przykład dodatkowych jakichś zleceń, czy nawet drugiego etatu możecie to czynić. Natomiast no, jeżeli chodzi o takie tkwienie w dwóch relacjach, kiedy jedną nogą jesteś gdzieś, a drugą nogą jesteś gdzieś, no to drogi Skorpionie, no cóż Ci powiem, no nie polecam, bo wcześniej czy później te nóżki Ci się mogą niestety rozjechać, więc, więc bądź tutaj uważny i dobrze byłoby, abyś jednak decyzję podjął, czy idziesz w jedną, czy w drugą stronę, a nie balansował. No i moi drodzy, Strzelec. Strzelec dzisiaj szczęśliwy, spełniony, miłość po prostu wokół Ciebie, drogi Strzelcu. Eee, no wylewa się, wylewa się z dziesięciu pucharów. To jest już ten taki najwyższy poziom, więcej pucharów być nie może, więc jesteś naprawdę szczęśliwy, spełniony na łonie rodziny, czy z partnerem, partnerką, a czy jeżeli jesteś singlem, to, to w ogóle wśród bliskich sobie osób, ale taki dzień, który naprawdę daje spełnienie, szczęście, kiedy się cieszymy z tego, że mamy tych bliskich, takich czy owakich, czy to nasz partner, czy to nasze dzieci, czy to nasza rodzina, rodzice, rodzeństwo, a może przyjaciele. Mamy obok siebie i oni nam dają takie poczucie naprawdę sensu życia i, i wiemy, po co żyjemy i jesteśmy szczęśliwi. Bardzo fajna energia, naprawdę bardzo dobry dzień dla Ciebie, Strzelcu.
No i moi kochani, koziorożec dzisiaj wyrusza być może w jakąś niedaleką podróż. Być może wyjazd na wakacje, może tak, drogi koziorożcu, być może dla Ciebie właśnie się rozpoczyna urlop i jedziesz sobie na wakacje. No więc tak byłoby najlepiej. No może to też być troszkę mniej optymistycznie, czyli odejście po prostu od jakiegoś miejsca, które już nie spełnia Twoich oczekiwań, gdzie było już dużo problemów i Ty chcesz się z tej energii wyrwać i po prostu odchodzisz, tak? Odchodzisz, pozostawiasz to za sobą, nie oglądasz się już na nic i idziesz w nowym kierunku. No więc jeżeli tak, no to życzę Ci szerokiej drogi i dopłyń do swojego brzegu. No i moi kochani, wodnik. Wodnik, dzisiaj bardzo fajna energia, energia e, zwycięstwa, tak? Odnosisz po prostu zwycięstwo, więc być może, że to jest jakaś nagroda w pracy, jakiś awans, może premia, może, może, może tylko słowo pochwały, ale na przykład na jakimś szerszym gronie, który sprawi Ci ogromną e, przyjemność, a może na każdej innej niwie też, oczywiście nie tylko zawodowej, poczucie zwycięstwa, poczucie tego, że doszedłeś do punktu, gdzie właśnie to, czego pragnąłeś, to, czego chciałeś, osiągasz i jest Ci bardzo dobrze. Pamiętaj tylko o tym, proszę, abyś nie spadł z tego wysokiego konia. A jak to zrobić? No nadal pracować, tak? Obojętnie jaka to dziedzina, no to nadal rób to, co robiłeś, to, co Cię doprowadziło do tego miejsca, bo jeżeli odpuścisz, no to niestety, ale możesz z tego e, miejsca zostać zrzucony, tak? Czy to przez konkurencję, czy przez jakieś inne okoliczności życiowe, ale w każdym razie możesz ten wypracowany punkt stracić. No więc przed tym Cię przestrzegam. No i moi kochani, ryby. No ryby, z tego co pamiętam, wczoraj miały tę samą kartę, czyli wygląda na to, że niestety nie udało się odciąć tej energii, tak? No więc cóż, kochana rybo, no podejście numer dwa. Spróbuj dzisiaj, jeżeli wczoraj się nie udało. Bardzo Cię proszę, spróbuj, bo naprawdę szkoda, abyś w tej energii tkwiła, bo to jest bardzo dołująca energia i no i w zasadzie, no jeżeli przeciągamy to tkwienie w tym stanie, no to jest, za chwileczkę będziesz blisko załamania nerwowego, czy jakiejś w ogóle, już nie chcę wymieniać nawet tego słowa, ale, ale nawet i depresji, bo, no bo niestety no taka jest droga, tak, tak właśnie to cierpienie, to, to nasze rozczarowanie, ten nasz żal, ból, smutek, te łzy do tego niestety prowadzą. Więc postaraj się. Ja myślę, że dzisiaj jest taki dzień, Być może właśnie w tej trójce, która daje nam energię, być może właśnie trzeba wyjść do ludzi, może się trzeba z kimś spotkać, może trzeba to z siebie wyrzucić, powiedzieć, może opowiedzieć komuś, może ktoś ci coś doradzi takiego. Ja tak mówię tutaj ogólnie, ale może spotkasz się z kimś bliskim tobie, z jakimś przyjacielem, przyjaciółką i ktoś ci pokaże tą inną stronę życia, tak? I do ciebie to dotrze. To będą takie słowa, które do ciebie dotrą, będą dla ciebie przeznaczone, tylko i wyłącznie dla ciebie. Więc szukaj, być może to jest rozwiązanie właśnie, szukać, szukać tych ludzi, szukać z nimi kontaktu i w ten sposób sobie z tą energią e, bólu poradzisz. Tego Ci z całego serca, moja droga rybko, życzę. Moi kochani, cudownego wtorku dla Was wszystkich. No i cóż, słyszymy się jutro.